No dzień dobry, witajcie w kolejnym nievlogmasie i dzisiaj mamy dość napięty grafik. Dzisiaj jest mój dzień wolny, wczoraj miałam dniówkę, a jutro mam dobę. Także e, poza tym, co mamy zaplanowane, jest jeszcze sporo rzeczy, które chcę e, dzisiaj poogarniać. Przede wszystkim mamy dzisiaj warsztaty świąteczne w przedszkolu w grupie Ruperta. E, także to jest <laughs> główny punkt dzisiejszego dnia i z tych warsztatów jedziemy prosto do fryzjera z chłopcami. E, ponieważ w weekend mamy sesję świąteczną i ja to tak już wcześniej rozplanowałam, że ja mam fryzjera w sobotę, oni mają dzisiaj we wtorek, żeby w niedzielę wszyscy byli piękni, e, <laughs> obcięci, zafarbowani i, i wszystko, co tam u tego fryzjera będzie się działo. Natomiast poza tym wszystkim nadal szukamy mieszkania, przeprowadzamy się, e, ogarniamy sprawy z budową. Marcel jeździł za, za papierami wczoraj, pojechał dzisiaj do Enei, także no wszystko, wszystko trwa i przez to ja w ogóle nie czuję świąt, w ogóle, tak zero. Mamy pięknie przystrojony dom, mamy mega kalendarz adwentowy, e, zaplanowałam mnóstwo fajnych świątecznych aktywności, my te świąteczne aktywności robimy, natomiast w ogóle nie czuję, że jest grudzień, że zaraz są święta, nic. Moją głowę zajmuje tylko temat sprzedaży mieszkania, przeprowadzki, kupna nowego mieszkania. Cały czas po prostu te tematy gdzieś tam wirują mi w głowie i myślę, że, że to się nie zmieni, <laughs> że po prostu w tym roku świątecznej atmosfery niestety, ale nie poczuję. Jeżeli chodzi o przeprowadzkę, to pogodziliśmy się z tym, że idziemy do teścia, ale chciałabym, żebyśmy e, mieli jakiś deadline, mieli jakąś alternatywę, e, coś, wiecie o co chodzi, że okej, idziemy na miesiąc, idziemy na tydzień, idziemy na dwa tygodnie, dlatego nadal szukamy mieszkania i znaleźliśmy mieszkanie, które jest do remontu, ale to jak wyobrażamy sobie, że będzie wyglądać po remoncie, to jest po prostu wymarzone mieszkanie. I idziemy je oglądać w czwartek. Była szansa na środę, ale ja mam dobę, więc no niestety odpada. Ja też chcę je zobaczyć, też chcę poczuć ten vibe. Byliśmy dzisiaj na ulicy, na której jest to mieszkanie. Nie wiemy, które to jest. Patrzyliśmy po oknach, staraliśmy się rozpoznać firanki, ale nie wiemy, które. Ale przynajmniej sprawdziliśmy ulicę. Minusem jest to, że nie ma parkingu, ale nie jest to ścisłe centrum, więc istnieje szansa, że gdzieś tam się pod blokiem uda zaparkować.
E, kolejnych minusów, no oczywiście poza generalnym remontem tego mieszkania, to jest jakby kolejny minus, e, ale kolejnych minusów jak na razie brak. Mieszkanie ma idealny metraż. E, na zdjęciach widać, że jest fajne rozstawienie tych pomieszczeń, jest e, toaleta razem z łazienką, co mi raczej zależało, a zdarzają się mieszkania, gdzie jeszcze są to, jest to osobno. Kuchnia jest osobno. Mamy osobną sypialnię, co będzie niezwykle istotne, jeżeli ja wrócę z dyżuru, będzie weekend, jakiś dzień wolny. No i ja spokojnie będę mogła iść spać do, do tej sypialni, a dzieci będą mogły korzystać zarówno z salonu, jak i ze swojego pokoju. Mm, bo na początku szukaliśmy takich mieszkań, mm, salon z aneksem plus sypialnia dla chłopców, ale po przemyśleniu tematu stwierdziliśmy, że przecież coś tam kot potrzebuje. Że przecież ja pracuję na dyżurach, ja z tych dyżurów wracam, chcę się przespać, no i wtedy co? Albo pójdę spać do pokoju chłopców i nie będą mogli się bawić, albo położę się w salonie i nie wiem, rodzina będzie się musiała zamknąć w pokoju chłopców. W tym mieszkaniu planujemy spędzić cały czas budowy, także to mogą być dwa lata, mogą być trzy. Jeżeli to byłby jakiś krótki okres czasu, no to można by się przemęczyć, natomiast dwa, trzy lata, no niestety musimy mieć na tyle komfortowe warunki, żeby no jakoś funkcjonować przez ten czas. To mieszkanie też jest w mega fajnej lokalizacji, jest blisko park, który bardzo lubię. Także na tą chwilę, poza tym, że jest do generalnego remontu i nie ma parkingu, nie ma minusów. I, i te dwa minusy jesteśmy w stanie przejść, bo Marcel już od kilku dni ogląda e, filmiki, jak e, wyremontować takie mieszkanie, zdobywa nowe umiejętności, po prostu ogarnia w sklepach rzeczy, e, które będzie kupował. Także naprawdę już się wkręciliśmy. Ja założyłam katalog na telefonie, gdzie dodaję sobie inspirację, w jaki sposób e, urządzimy te wnętrza. Także my już tam prawie mentalnie mieszkamy. O ile nie okaże się, że są jeszcze jakieś minusy. A jeżeli to będą tylko te dwa, to myślę, że to będzie nasze mieszkanie. Idę do auta, bo z racji, że no dzisiaj jest ten mój jedyny wolny dzień, to chciałam spakować takie, wiecie, totalnie nieużywane rzeczy w domu, typu książki, ozdoby, oczywiście nie świąteczne, ale jakieś takie rzeczy, które ozdabiają mieszkanie. Także przywiozłam sobie kartony ze szpitala wczoraj, więc idę po te kartony. I mam takie przemyślenie, że początkowo było mi trochę szkoda, że sprzedaliśmy to mieszkanie, no że teraz Będziemy musieli się wyprowadzić, gdzie chłopcy tutaj się urodzili, tutaj postawili pierwsze kroczki. Ale teraz, jak znaleźliśmy to, to drugie mieszkanie, to które jeszcze nie jest nasze, jeszcze go nie widzieliśmy ani nic, to w ogóle mi nie jest przykro. Także tak naprawdę chyba przykrość była spowodowana tym, że przeniesiemy się do jakiejś klitki, w której będziemy się cisnąć, w której będzie niefajnie, a jak pomyślę, że wyremontujemy to mieszkanie tak jak chcemy, to jestem zachwycona i nie mogę się doczekać. Jedziemy na warsztaty. Dzisiaj są warsztaty w grupie Ruperta. Nie wiem, co wam wcześniej mówiłam, ale już sprawdziłam i na pewno w grupie, w grupie Ruperta i Rupert też mówił, że dzisiaj są u niego. E, paczuszka spakowana, ponieważ zaczęłam pakowanie naszych rzeczy i część rzeczy oczywiście nadaje się do wyrzucenia, a części rzeczy nie chcemy, ale no głupio je wyrzucać, bo są jeszcze całkiem zdatne do użytku. Dlatego od dzisiaj do końca naszej wyprowadzki wystawiam każdego dnia różne rzeczy za grosze na Instagramie, także serdecznie zapraszam. Już pierwsze cztery książki idą w świat i kolejne też już są zarezerwowane, tylko czekam na opłacenie zamówień i myślę, że wszystkim nam to wyjdzie na dobre, bo my sobie <laughs> zrewidujemy ilość rzeczy, które mamy w domu.
Trzeba je nosić, więc...
Tak, właśnie, musimy je poprzenosić najpierw do teścia, potem z powrotem do nowego mieszkania, a nasze nowe rzeczy znajdą nowy dom. Także jedziemy teraz na warsztaty, ale z tych warsztatów zbieramy się dość szybko i jedziemy do fryzjera.
Ja nie dam rady. Ja nie dam rady. Ja nie dam.
Znaleźliście sami z dwoma jedynkami, tak?
Ale się się leżały tutaj.
Tak. I znaleźliście sami? Tak? Czyli Biciak był na jedenaście już.
Tak.
Super.
Cieć mam. Ja też. Co to?
To są gumeczki takie. Na rękę można założyć też. Tak jak ci dał kiedyś Olek, czy ktoś ci dał? Max ci dał. Taką gumeczkę.
No tak. Nie!
Czy mała jest taka, nie da się na rękę?
Jedź.
Da się?
Tak, cię da.
Co, fajna?
No tak. Gumaczka taka. Cichotku. Już tak nie. Kiedy będziecie?
Jak byłeś dziecią, to też lubiłeś kotka i głaskałeś, co?
Wraca dzidzia?
Dzidziu. Nie jest to dzidziu. To.
Tak, to jest dwanaście.
A to też?
Pokaż. Nie, to jest czternaście. Musi być jeden, dwa.
Tutaj?
Tak, jeden, dwa. Super.
Co chyba będę miał? Naklejki. Mam naklejki.
I co ty masz w środku, powiedz?
Też naklejki. A ja mam tych dużo.
Też masz dużo, Remesiu? Ale ładne.
A, a moje wanny?
Twoje też ładne. Zobacz, jaki uroczy słonik.
Tak. A to? A ten?
I jaki piękny lew.
Mały. A ten uroczy?
Pokaż. Misiaczek jaki uroczy.
Tak.
Jak Remuś. I jak Rupert.
A gdzie on je?
I królik.
Pokaż.
Królik. Gdzie on je?
Olosi.
Sierek.
Nie, to jest prezent trzyma taki żółty.
I królik i olosi.
I uroczy królik z laseczką i z lizaczkiem. Ty lubisz lizaczki.
Tak.
A Remuś lubi lizaczki?
I słonik. A, a ja kiedyś miałam ale dziecka.
Ten słonik mi się też podoba. Kiedyś miałeś?
I olosi nie.
A
Mi.
Mi się wydaje, że Rupert też mógł mieć.
Nie. Nie miał.
Zobacz, tatuś, jakie urocze naklejki.
O, to naklejki.
Olosie.
Urocze.
To są, to są moje?
Tak, tak, Remek tam sobie wysypał.
Ale olosi.
Jaki uroczy pingwinek. Dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu poszukiwania mieszkania. I dzisiaj może być to ten dzień, w którym znajdziemy nasze wymarzone mieszkanie. O godzinie czternastej idziemy je oglądać. Jesteśmy bardzo nastawieni, bardzo nam się podoba. Zobaczymy, jak dużo ogłoszenie ma w związku z rzeczywistością. Ostatnio byliśmy na warsztatach u Ruperta i po tych warsztatach odpadliśmy. Nasze dzieci przebodźcowują takie wydarzenia, gdzie się dużo dzieje, e, gdzie są kolory, e, gdzie jest dużo dzieci i, i w ogóle no było dramatycznie. I na szczęście <laughs> później po fryzjerze e, mieliśmy dodatkową wycieczkę, ponieważ z tego wszystkiego, z tego, w jakim szaleństwie opuszczaliśmy przedszkole, e, sprawiło, że zostawiłam w tym przedszkolu telefon i nauczycielka Ruperta zabrała ten telefon do siebie do domu, więc po fryzjerze pojechaliśmy go odebrać i chłopcy zasnęli. Więc tylko przenieśliśmy ich do łóżeczek I zbieraliśmy resztki sił psychicznych, a potem pojechałam na dobę. I ta doba była y, najcięższa, odkąd pracuję w Barlinku. Przyjęłam piątkę dzieci na świat. Także dzisiaj wróciłam z doby i co prawda jakoś tam funkcjonuję, ale żadnych skomplikowanych procesów umysłowych, no niestety, ale nie będę na dzisiaj planować. Także dzisiaj idziemy oglądać nasze wymarzone mieszkanie, a teraz idę na kawkę do koleżanki. Jestem już u Marysi pod domem, także zaraz wchodzę na kawkę, ale przypomniało mi się, że chciałam Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Dostałam sporo wiadomości i nawet pod ostatnim filmem widziałam, że pojawiły się takie komentarze a propos naszej decyzji. I piszecie do mnie, żebyśmy tak nie robili, żebyśmy nie kupowali mieszkania, że wy to mówicie z własnego doświadczenia, że mamy mieszkać z teściami i za te pieniądze, które mamy ze sprzedaży domu, budować e, dom, mieszkania, budować dom. No i teraz tak, po pierwsze, nie macie totalnie żadnych danych. Nie wiecie, za ile sprzedaliśmy mieszkanie, jaką mamy sytuację finansową, ile będzie kosztowała budowa naszego domu. Nic, w ogóle zero. Nie, wie, nie znacie naszej sytuacji rodzinnej. Nie wiecie, czy teściowie w ogóle zgadzają się, żebyśmy się do nich wprowadzili na wiele lat. Czy w ogóle jest taka możliwość? Czy my chcemy u tych teściów mieszkać wiele lat? Zero danych na ten temat. Także chciałam tylko powiedzieć, że nie ma jednego przepisu na szczęście. Że gdyby był, to każdy z nas postępowałby według tego przepisu i wszyscy bylibyśmy szczęśliwi. A dla każdej rodziny, dla każdej osoby szczęście oznacza co innego. I my po przedyskutowaniu wszystkich za i przeciw wybraliśmy taki sposób na nasze szczęśliwe życie. I uwierzcie mi, że nie jest to pochopna decyzja, że była przemyślana, przedyskutowana i myśleliśmy o, o wszystkich za i przeciw, o wynajmie, o mieszkaniu u teściów, o mieszkaniu mojej mamy, e, o zaadaptowaniu połowa mieszkania mojej mamy dla siebie e, i stanęło na zakupie mieszkania, ponieważ jest to po prostu na, najwięcej plusów było w takiej sytuacji i jak najbardziej o tych plusach będę Was informować w trakcie, dlaczego podjęliśmy taką decyzję i Wy się absolutnie nie musicie z tym zgadzać, bo może w Waszej sytuacji życiowej, dla Waszej rodziny taka decyzja nie byłaby w porządku i dla Was inne decyzje byłyby ok, ale dla nas tak jest właśnie najlepiej.
Posłuchajcie, ja miałam wrażenie, że ja tego vloga nagrywam po prostu od tygodnia i dzisiaj usiadłam do montażu i okazało się, że to są tylko trzy dni, z czego jeden dzień spędziłam na dobie w pracy, więc w sumie dwa dni. Przez te dwa dni tyle się wydarzyło, tyle się zmieniło, tyle rzeczy doświadczyliśmy, tyle podjęliśmy decyzji, że naprawdę miałam wrażenie, że trwa to tydzień. A to wszystko wydarzyło się w ciągu ostatnich trzech dni. No więc ym, w międzyczasie w ogóle też rozładowały nam się wszystkie możliwe sprzęty, także gdzieś tam trochę się ładowałam telefonem, ale ten telefon e, w końcu też się rozładował. E, więc ym, wczoraj wieczorem e, była u nas w domu Wigilia Położnicza, taka jak co roku, spotykamy się z dziewczynami, można by powiedzieć <laughs> z pracy, ale już ze starej pracy. E, I tego nie mam w żaden sposób udokumentowanego, nawet nie zrobiłyśmy sobie żadnego zdjęcia, ale było to wczoraj. E, I wczoraj, jak się zaczęła ta Wigilia, to decyzje już były podjęte. Mieszkanie, o którym Wam mówiłam, do które byliśmy umówieni na oglądanie, e, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania, ponieważ e, wszystkie plusy, które były w ogłoszeniu, potwierdziły się na mieszkaniu. Są piękne podłogi, są piękne drewniane drzwi, są wielkie okna. Układ pomieszczeń jest idealny i tutaj mamy sto dwanaście i pół metra, ale jest dużo skosów. E, salon tak naprawdę jest jednocześnie jadalnią, przedpokojem, kuchnią, e, połowa salonu zajmują schody. Jest bardzo nieustawny i w wielu miejscach też mieszkanie jest bardzo nieustawne przez to, że są skosy na górnym piętrze. I mamy wrażenie, że na tamtym nowym mieszkaniu mm, będzie tego miejsca o wiele więcej i, i mimo, że metraż jest mniejszy, to jednak będzie nam łatwiej się tam pomieścić i będzie to wszystko jakoś tak lepiej zorganizowane. I tak dobrze myślicie, ponieważ zdecydowaliśmy się je kupić. Minus, który Wam wymieniałam na początku filmu, że nie ma tam parkingu. Okazało się, że z tyłu jest podwórko, na którym nie ma kompletnie żadnego problemu z parkowaniem, a wiem o tym, ponieważ przez jakiś czas moja przyjaciółka wynajmowała tam mieszkanie i o której godzinie bym do niej nie pojechała, to bez problemu zaparkowałam. Um, Kolejnym minusem był generalny remont, no i tutaj się nic nie zmieniło. Tak jak to wyglądało w ogłoszeniu, tak jest też na żywo. Ale udało nam się stargować trzydzieści tysięcy z ceny e, i planowaliśmy przeznaczyć na zakup takie, tego mieszkania mm, naprawdę o wiele więcej pieniędzy, więc nawet przeprowadzając ten generalny remont, nawet nie, nie dojdziemy do tej kwoty, którą planowaliśmy przeznaczyć. Także jesteśmy przeszczęśliwi, zadowoleni, zakochani. Ja to bym w ogóle chciała iść dzisiaj już, wynosić stamtąd meble, zrywać podłogi, zaczynać remont. A w ogóle mówię do Marcela, a może, a może się my się tam wprowadzimy w ogóle i, i jakoś pomieszkamy, a, a remont zaczniemy później. Ale Marcel mnie sprowadził na ziemię, że no na tą chwilę tam po prostu nie ma warunków, żeby <laughs> mieszkać. Bo o ile jeszcze pokoje, e, salon jest bardzo w porządku, no to e, łazienka absolutnie nie i kuchnia też ma wiele do życzenia. Ale zrobimy to mieszkanie od początku, od zera, tak jak chcemy. To będzie nasze miejsce, będziemy się tam czuć wspaniale, doskonale. Ja już czuję duszę tego mieszkania, a co dopiero jak zaczniemy tam działać, zmieniać e, i, i stylizować, dekorować i, i wszystko robić tak, jak chcemy. Nie wiem, czy, czy te vlogi można nazwać nie vlogmasami, czy vlogami świątecznymi, czy w ogóle jakimiś vlogami z przeprowadzki, ale ja zupełnie nie czuję tych świąt. Ale wiadomo, mamy zaplanowane w moje wolne dni od pracy różne świąteczne aktywności i to, że ja nie czuję, niczego nie zmienia. Jutro idę do fryzjera, później Marcel musi po, u mojej mamy poogarniać sprawy z elektrykiem, bo tutaj też dodatkowo sprawy się pokomplikowały i później będziemy piec z chłopcami pierniczki. A w niedzielę idziemy na rodzinną sesję zdjęciową, jak co roku. Także na pewno zabiorę Was ze sobą. A dzisiaj chciałam po prostu powiedzieć to oficjalnie, że zdecydowaliśmy się kupić mieszkanie do generalnego remontu i musimy teraz spokojnie uzbroić się w cierpliwość, poczekać na dopięcie wszystkich spraw, na e, wszystkie sprawy notarialne, na papiery i na wszystko i zaczynamy działać.